Nieprawdopodobna Marit Bjoergen znowu wygrała bieg Pucharu Świata, ale tym razem cienie, jej cieniem znowu była Justyna Kowalczyk, koleżanka z kadry norweskiej Kristin Steira. No, mówiąc po kolarsku, nie dotrzymała koła i na finiszu odpadła, natomiast no, ta kolejność był, jest taka jak w, ostatnim, w całym tym sezonie. Justyna jest cieniem Marit. Bjoergen wygrywa bieg za biegiem, każdy start indywidualny, w którym e, startowała, zwyciężała, to już jej, licząc jeszcze ubiegły sezon, to jej dziesiąte z rzędu zwycięstwo. Jest liderką klasyfikacji generalnej, ale teraz Bjoergen odpuszcza starty, pobiegnie jeszcze prawdopodobnie w niedzielnej sztafecie, a potem rozpocznie przygotowania do Mistrzostw Świata. Nie wystartuje w rozpoczynającym się pierwszego stycznia w niemieckim Oberhofie Tour de Ski. Odpuści tę imprezę, na której Justyna Kowalczyk no, będzie, będzie odrabiała straty w Pucharze Świata, ale w dzisiejszym biegu na piętnaście kilometrów techniką dowolną Justyna pokazała, że jej forma rzeczywiście rośnie. To już nie było, Bjoergen już nie miała przewagi takiej jak w poprzednich, to już nie była deklasacja rywalek, to już nie było takie nieprawdopodobne zwycięstwo właściwie po samotnym biegu, tylko, tylko no walka trwała do ostatniej chwili, jeszcze na finiszu, jeszcze Justyna przegrała, ale to była, to była różnica naprawdę minimalna i co najważniejsze, to tak naprawdę te odrabianie strat Justyna rozpoczęła już e, dzisiaj, bo, bo wygrała dwie lotne premie, za które dostała łącznie trzydzieści punktów w Pucharze Świata, także Marit no nie, nie, nie ma nad nią zbyt, nie powiększyła tym zwycięstwem przewagi, natomiast no Justyna pokazała, że, że wreszcie Bjoergen dopadła, że, że jest już, e, może się z nią równać, bo do tej pory zwycięstwa Marit były osiągane no, z bardzo dużą przewagą. Dziś w La Clusaz Justyna pokazała, że na pewno tanio skóry nie sprzeda, że zapomniała już o tych dyskwalifikacjach, o tych przesunięciach z trzeciego na szóste miejsce w sprincie w Davos i naprawdę tym biegiem no, pokazała wielką klasę i, i jeśli wierzyć trenerowi, a trzeba wierzyć Aleksandrowi Wierietielnemu, bo, bo, bo wie co mówi, bo zna doskonale Justynę, to polska zawodniczka z biegu na bieg ma być mocniejsza, ma być lepsza. Dziś pokazała Bjoergen, że aby wygrywać, Norweżka będzie musiała się bardzo, bardzo natrudzić, natomiast no, trzeba ukłony i czapki z głów przed, przed nieprawdopodobną e, ciemnowłosą e, biegaczką z Norwegii, bo to, czego dokonuje, dokonuje na trasach, jest nieprawdopodobne. Dziesiąte zwycięstwo z rzędu w karierze, ale my cieszmy się tym, że Justyna jest jej cieniem, że depcze jej po piętach i że w końcu przyjdą biegi, w których to Norweżka będzie oglądała plecy Polki, a nie odwrotnie.